Dzień dobry. Od potężnego pływaka dostałem dziś nominację. Nie sposób jej zignorować, bo pływak ma zawsze rację. Tworzy rymy częstochowskie, ale brzmi to wciąż magicznie. Łączę rację z nominację, to wciąż mocne jest lirycznie. O. To jest Hot szesnaście Challenge, dobrze, że nie Hot dwanaście, bo byłby dziwny składzik i dyro jakiś felt. Słyszę jakiś szum, szumi, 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 szumi. To znów ta matma online, ja znowu nic nie zrozumiem. Co to za pytanie? Minimalizuje Lola? Nie przepani. Nie wiem, czym jest funkcja kwadratowa. szesnaście wersów to mało, także będziemy już kończyć. Dbajcie o siebie, żeby tak jak ten kanał nie skończyć. I lecimy z nominacjami. Moja pierwsza nominacja to Weronika Ży. Ja wiem, że znajdzie jeszcze tłustszy rym. Teraz człowiek, który jest po prostu boski. Następna nominacja to Marek Paczkowski. Te kolejne akcje to już tylko jest rutyna. Pora na siostry Marcisz, Julita i Martyna.